Cześć, jestem Kajtek. Dzisiaj pójdziemy sobie do sklepu. Kupimy jakiś zestaw, bo recenzji mi się nie chce robić. W ogóle plus maseczek jest taki, że możemy wszystkich nagrywać, bo wszyscy są w maseczkach i nie widać twarzy. Więc to jest właśnie dobre, nie? Ja jestem w ogóle w tym w smyku. Ach. I słuchajcie, te windy w ogóle tak wolno jadą, naprawdę wolno, a ja mam 15% baterii w fonie, nie? Słuchajcie. Dobra. Pełno zabawek tutaj jest. No ale nieważne. Co tam się dzieje? Nie wiem. O, zobaczcie, tam już było Lego. Nawet było logo powieszone. O tam, zobaczcie. Nie widać. Za daleko jest, że... Za daleko jest, że po prostu... O, teraz widać. Tutaj jest Lego. Może weźmiemy jakiś set. W ogóle tam był taki Yoda wielki. Wow, patrzcie jaki Yoda, słuchajcie. Patrzcie jaki Yoda, wow. Co prawda tutaj inna wersja, bo to jest inna wersja. Patrzcie, Yoda, cicho. Patrzcie, Yoda. Ten inny model, trochę brzydszy. O, i zobaczcie, nawet Hidden Side mamy. Myślę, że wybierzemy sobie albo City, albo Star Warsy. Na razie żadnego fajnego setu ze Star Warsów nie widzę. To jest bardzo fajne, to też mi się podoba. Myślę, że dzisiaj coś ze City wybierzemy właśnie. To mi się wydaje, że bardzo dobrze wygląda, ale jeszcze się rozejrzyjmy, czy coś nie ma przypadkiem lepszego. Tutaj też mamy Lego City i... No nie, gadaj mi. Mamy Lego City. To już sobie recenzjowaliśmy. Ten, kto pamięta, łapka w górę. Zobaczcie, nawet Glassik mamy.
Nie wiem, chciałbym coś sobie zrecenzjować, słuchajcie, City. City, coś City. Może najnowszego coś City weźmy. W ogóle patrzcie, jak można takie coś zrobić. Przecież sami przyznajcie, że tamten inny model był właśnie lepszy i teraz nie wiem. O, zobaczcie, nawet Harry Potter i Junior jest. Tutaj Friends to tutaj w ogóle nie będzie Friends na kanale. Tu jest Hidden Side. Ten, kto pamięta, łapa w górę. No okej. Myślę, że to będzie odpowiedni set, więc pójdziemy do kasy i bierzemy chyba to, bo to mi się podoba. Ja w ogóle tą serię lubię, znaczy podoba mi się, no. Chciałbym to zrecenzjować, lubię tą po prostu serię.
Dobra, skończysz?
Nie, jeszcze tam. No, nie gadaj mi na odcinku. Dobra, więc właśnie teraz pójdziemy zobaczyć w ogóle, ile to kosztuje. Zobaczmy zobaczmy. Nie wiem, czy serio. Nie wiem, po prostu biorę to, bo lubię tą serię po prostu.
Weź to wyłącz już.
No ale jeszcze tam do kasy. Dobra. Widzimy się, mordeczki, w następnym filmie. Do widzenia.